Panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję. Długa perspektywa powoduje, że wszystkich szczegółów nie jesteśmy w stanie omówić, ale było mi ogromnie miło z panem profesorem rozmawiać, tym bardziej, że to był ostatni program, który poprowadziłem w telewizji Biznes dwadzieścia cztery.
Mi też było.
Było mi bardzo miło dla was wszystkich pracować. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Po prawie sześciu latach dziś z telewizją Biznes dwadzieścia cztery żegna się jej twórca i wieloletni prezes Roman Młodkowski. Nie jest łatwo w dwie minuty podsumować tysiące fascynujących rozmów, tematów oraz programów prowadzonych przez Romana. Ale spróbujmy.
O biznesie z ludźmi biznesu. Już po to założyłem tę telewizję, żeby sobie powystępować, nie? Wszyscy to wiedzą. Kto będzie polskim Donaldem Trumpem?
Donald.
To jest śmiała teza.
Donald jakiś pewnie.
Jakiś Donald? Ja sobie zadzwonię tylko, dobrze, bo już, już dziewiąta. Prawą czy lewą nogą zaczynamy?
O wow, jeszcze synchronizacja chodu. Prawą.
Prawą. Jak wysoko możemy zawędrować? Idzie gwiazdka, czy nadlatuje kometa? Dzisiaj to można już ogłaszać rajd Świętego Mikołaja. Tworzyły się w pocie czoła albo w przebłysku geniuszu. Roman Młodkowski, witam bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Biznesmanii, programu, który postanowiliśmy poświęcić. Dobrze, jeszcze raz. Przeżywała wzloty i upadki. Ale wiesz co, ja też nie jestem jakiś zachwycony.
Pomaga w tym. Dobra, dobra.
Ale nieustannie idzie do przodu. Firma, giełda, pieniądze. Cóż innego mogłoby być teraz ważniejsze? Cóż za uroczysty poranek. W jaki sposób można próbować coś uszczknąć fiskusowi?
Nie bardzo jest o co grać w tej chwili.
Stres jest częścią nieodłączną. Dobra, jeszcze raz. Stres... A.
Do tyłu. Dobra, prr, już mamy.
Prr.
Proszę.
Możemy rozmawiać swobodnie, nie jesteśmy na antenie.
Nie, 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 nie jesteśmy na antenie, ale wie pan, w tej sytuacji nie ma swobody. Nigdy nie wiadomo, czy gdzieś coś się nie nagrywa. Bardzo ładnie się zgraliśmy. Jak oni sobie coś tam postanowią, to ten rynek już nie ma żadnej własnej siły. Nasz, nasi...
No niby teore- teoretycznie miałby.
Aha, czyli spodziewa się pan dobrego początku roku. I co pan na to, panie Eryku? Ej, ej, ale dzwon komuś bije.
Długotrwały stres negatywnie wpływa na nasz... Jeszcze raz.
Stop, stop, anioł pański biją.
Chwileczkę, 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 chwileczkę. Muszę zadzwonić. Chciałbym mieć więcej czasu na granie. Może będę go miał, bo to jest jeden z ostatnich programów, które prowadzę. Sukcesowi należy się uznanie.
Romanie, dziękujemy za te blisko sześć lat, wspólnych lat i życzymy nowych, ekscytujących wyzwań. A my, drodzy Państwo, zmieniamy temat, choć tak się zrobiło smutno, powiem szczerze, w tym studiu. Po raz drugi w ciągu tygodnia.